Chiny, lata siedemdziesiąte. Nadszedł wyż demograficzny. Panika. Miliard nowych Chińczyków lada chwila wejdzie w wiek prokreacyjny. Poproszono o pomoc cały cywilizowany świat. O N Z postanowił. Wszystkie państwa podadzą, ilu Chińczyków są w stanie przyjąć do swoich klinik w celu dokonania operacji kastracji. Pierwsi zgłosili się Japończycy. Zadeklarowali wykonanie tysiąca operacji na dobę. Sekretarz generalny zachwycony. Druga deklaracja wpłynęła od Amerykanów. Trzy tysiące operacji na dobę. Standing ovation na zgromadzeniu ogólnym. I wtedy przychodzi zgłoszenie od lekarzy rosyjskich. Sześć tysięcy operacji w przeciągu pięciu minut. Niedowierzanie. Nikt nie jest w stanie tylu operacji zrobić. Powołano Międzynarodową Komisję Śledczą. Wysłano ją do Rosji w celu dokonania wizji lokalnej. Zawieziono ją na olbrzymie pole ogrodzone drutem kolczastym. Na środku oficer z kijem bejsbolowym. W jednym szeregu stanąć, na prawo zwrot, skłon, jajca sąsiada w zęby wziąć. Następnie cichym krokiem zbliża się do ostatniego w szeregu i z całej siły wali go bejsbolem po jajcach i słyszy oddalający się dźwięk chrum, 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 chrum.